Siema widzowie, dzisiaj zagrałem sobie znowu w Robloxa w taką grę o pakowaniu. Tak się znalazłem losowo, bo już nie chciałem, żeby było tak, żebyśmy tak tylko szukali, bo właśnie szukałem tą grę bardzo długo, byście nie chcieli aż tak długo oglądać, a tylko szukam tego. I ogólnie mam jednego peta razy 100. I niedługo będę miał chyba 3000 peta i możliwe, że będę miał 360, 340, jak dołączy któryś z moich znajomych. O Boże święty. No i ogólnie tutaj się farmi, są nogi, ręce, powrót jakiś, absorfiny, skrzynia. No dużo tego jest. Ja farmię teraz nogi, już mam 1 800 000. I mam też czwarty prestiż taki. Znaczy tutaj mamy czwarty. Ktoś tam miał chyba siódmy. Bo wy trochę mi zasłaniacie, bo ja mam takie okienko tak jakby, jak nagrywam, to nie wiem, czy tam jest 7, czy inna. Możliwe, że tam jest 9, a nie 7. Właśnie tego nie widać. Tak ciężko trochę to zauważyć. I właśnie do tego questa muszę trenować nogi i być 60 minut online. To jest bardzo OP. Już dawno mogłem to zrobić, ale ja na to nie patrzyłem. Ogólnie. Nawet jestem trochę głupi. No i ogólnie tak się farmi też, zaraz wam dam, o, też wam dam, jak to się nazywa, nazwę tej gry, jakbyście chcieli zagrać. Tutaj są takie konkursy jakieś. I tutaj ja, na przykład nie wiadomo, które zajął miejsce, trzeba klikać i to jest taki pokaz siły, tak jakby. Ale jest bardzo ciężko klikać. Próbuję, klikam jak najszybciej. Nie, przegram. Już przegram. Bo już... A nie, jednak jestem nad jednym typkiem. Ej, mamy 200 tysięcy, widzowie. Też mam aurę fajną. A co można kupić za 200? O kurde, jakieś jajko.
Co z tego leci? Ej, patrzcie, tutaj jest taki pet, a patrzcie, tutaj też jest ten, to jest ten sam pet. Ile on daje? I tu 42. To ile ten daje? 5. To nie jest słabe, bo ja mam rainbowny. Ej, co jest? Ktoś ma 2,48 DD? Czy co to jest? Ej, jak mamy dużo nóg. Znaczy wiecie czego? Tego napakowanego mamy go. Ja farmię na tych najsłabszych, bo tak czy siak po prostu możemy sobie nafarmić do tego jednego questa. A w sumie wiecie co? Wezmę sobie zielone, bo one też ten dużo dają. O 15 tysięcy to dają, to one są spoko. Według mnie. O 6 tysięcy więcej. No to w sumie trochę różnicy. Bo ja sobie farmię ten normalnie i jeszcze do questa. Tutaj. Ogólnie fajna gierka, zaraz wam dam ten. W sumie napiszę wam w tym opisie odcinka, dobra? Albo w komentarzach. Czy coś. Tylko nie wiem, czy umiem włączyć komentarze. Chociaż nie wiem, czy nawet się da zrobić umiem komentarze. Ogólnie ten pet quest jest taki męczący. Już pół tysiąca zrobiłem w pół godziny. Czyli w sumie tak na równo, nie? Zrobimy. Tylko żeby mnie nie wywaliło z tej gry. I jak coś mam tak mało, bo niedawno odkryłem, że mogę sobie odebrać tego ziutka. A jakbym miał jeszcze tamtego, o kurde. Ja niedługo przegonię mojego kolegę, który ma 300 milionów, ale on ma peta razy 12 najlepszego. Bo on ogólnie to dostał na start. Nie wiem czemu. Chyba ktoś mu dał w tradzie. A ja w sumie może zrobię z kimś trade'a. Jak się wysyła trade'y? No to nic nie ma, to jest more. Trade. Send. Odwrócił. Send.
No i ogólnie już mamy 3 miliony tego, a więc Sigma rzucił. Co to? Odbierz. Czemu to jest mityk w ogóle? Osiągnięcie, odbierz, odbierz, odbierz. Ej, kurde, dostałem 18, ej, dostaję o 3000 więcej. Ej, Sigma, mi się to podoba. Ogólnie też polecam wam zagrać sobie w tą gierkę. Fajna jest, zaraz wam dam nazwę. Ogólnie bardzo polecam tą gierkę. I bo fajnie się można pograć. Ogólnie się trochę poawczyć można. Bo jest tutaj autofarm taki. No i tak sobie farmimy, farmimy. Wiem, że trochę nudny ten odcinek, ale co zrobić? Unlock trainer? A. A czekaj, mam nowych trenerów? W takim razie. O kurde! Jakiś typ, który ma 120 mięśni plus 50 tego. A jaki jest najlepszy? A to on jest troszkę słaby. Ten jest chyba najlepszy. Slenderman. Też mogę wam wylosować pecika na przykład razy 5. Jak chcecie. Trzeba tylko pisać swoje niki w komentarzach z Robloxa. Ja was dodam, wszystko tam zrobimy. Pyramid Pass. Jakieś. Wiem, o co tu chodzi. Te, ale wymagania do tego peta to muszę was zaprosić i wy musicie dołączyć. To wtedy będę dostał razy 3 i będę miał dobrego peta. I mogę wam wylosować wtedy peta razy 100. Bo jak będę miał takiego innego peta, to już. O kurde, ale bym poleciał jak rakieta. Ej, ale łatwo się farmi. Ogólnie. Jak macie już tego peta, zapraszacie sobie kolegów, to macie już takiego peta, który ma całą gierkę ugrania. Ale raczej są jeszcze lepsze pety, bo myślę nawet z kilka QD. To nie na pewno.
A mój kolega ma pety full, chyba 13, to jest tego najlepsze, bo dostał na start. Już wam chyba to mówiłem. Ogólnie ja już długo gram w tą grę, bo widzicie po mnie, nie? Mam już czwarty prestiż, mam ten 5 milionów prawie nóg. To jest gigantyczna ilość. Ej, a ile potrzeba do prestiżu? Ej, wiesz co, ja zrobię sobie prestiż. Pokażę wam, jak to działa. Ile potrzeba? 290 tysięcy, dobra. Jak to leci? Widzowie, ale to leci. Popatrzcie na to, widzowie. Dobra, mam kolejny. Teraz sobie nafarmię to na 290 tysięcy. Jak to leci, widzowie? Pyk. My robimy prestiż na tym odcinku. A nie, powrót już mam. A borsa sobie zrobię trochę. 6. Jak to leci, widzowie. Zrobimy prestiż w ogóle na odcinku, to jest fajne. W sumie ja będę robił pomiędzy odcinkami trochę prestiży. Bo no myślę, że zrobimy taką fajną serię z jednej gry, na przykład jak Merezek ma z Toilet Tower Defense, nie wiem, czy go znacie, to ja myślę, że zrobię z tej gry. O ile się zgodzicie. Myślę, że nawet fajnie by było. Bo w sumie jeszcze nie robiłem serii żadnych. Dobra, robimy prestiż, widzowie. Teraz mamy takie coś, ja potrzebuję do prestiżu. Przecież to jest mało. Tylko teraz musimy od nowa nafarmić wszystko. I to na początku trochę nóg sobie zróbmy. No 50 tysięcy. A no w sumie trochę sobie zrobię na jakieś taki milion nogi. To się dosłownie tak farmi. A do 5 milionów zrobię.
Dobra. Albo nie, jeszcze trochę porobię, dobra. Bo, dobra, zróbmy do 5 milionów 200 tysięcy. Wtedy będziemy mieli na pewno odrobione nogi. Na fulka. Teraz tu zróbmy trochę na fulla. Do 700 tysięcy zróbmy. A w ogóle zróbmy kolejny prestiż. Tylko nie wyrobimy się chyba w tym odcinku na kolejny prestiż. Tak mi się wydaje. Zrobimy drugą serię. Po prostu. O kurde, jakaś siła tam przyszła. A na razie chciałbym trochę odrobić ciało, bo jest teraz słabo. Kurde. Trochę za dużo przypakowałem. Teraz robimy to. No słabe. No słabe to ogólnie, widzowie. Zróbmy to do 700 kafli, tak jak zwykle. Myślę, że damy radę nawet. A ja mam już full, nie. Dobra, mamy 700 tysięcy nawet. Dobra, zrobimy drugą część, dobra? Wrzucę teraz ten odcineczek, tak od razu. A więc już się z wami żegnam, elo!